Hej, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj znowuż będzie Q and A, czyli to, co lubicie najbardziej, a założenia lubicie tak samo w sumie.
Tak, bo dla nas też jest to prawie to samo.
Tak, ale y, pytań się nazbierało dziewiętnaście, natomiast założeń trzynaście, więc stwierdziliśmy, że Q and A teraz będzie. I y, może po kolei zaczniemy?
Po kolei właśnie, no już bez losowania może.
Dobra, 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 no to zaczynamy. Eee, jedyneczka. Jaki film lub serial albo gra waszym zdaniem jest przereklamowany albo przereklamowana? Wiesz co? Może ja się wypowiem najpierw. Według mnie Stranger Things.
Dobrze. A, dobra, no to ja się z tym zgadzam, okej.
Bo tak powiem wam, że okej, to może jest też kwestia dnia, może to nie był ten dzień, w którym by nam się to spodobało. Czasami tak jest. Ale obejrzeliśmy jeden odcinek, tak no okej. I w sumie, w sumie
My nie czuliśmy tych lat osiemdziesiątych, tak? Bo to miało być osiemdziesiąte.
tak, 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 ale
Po prostu, no, wstawili jakiś tam telefon, jakiś tam taki bar był stary, ale to jakby tyle dla mnie było.
tak, tak, tak. I, i w pewnym sensie też myślałem, że jesteśmy nieserialowi, ale teraz oglądamy sporo seriali i no wiem, że to nie jest prawda, więc coś jednak musiało nam nie podpasować e, w tym serialu.
Mhm.
E, a tak ogólnie film, no ja... ja...
Mi jeszcze przychodzi Rick i Morty do głowy.
Mhm. O, tak, tak, tak. Te, tak, tak.
To też na mnie przypadło do gustu.
E, te wszystkie, tam dużo osób się też na przykład jara e, serialem Netflixa Big Mouth, a dla mnie to jest po prostu cringe'owe strasznie.
I trochę obrzydliwe.
Tak. I też duża część takich horrorów typu Obecność czy coś.
A, no.
Ja, znaczy nie, po, powiem tak, nie oglądałem tego, więc nie mogę tego ocenić, ale właśnie przez to, że przez to, że cały czas jest ten hype nakręcany, to mi się nie chce tego oglądać.
Mhm.
Tak samo jak się ludzie jarali filmem To, a ja po prostu uważam, że to jest taki średni film. No, tej książki nie da się dobrze zekranizować, moim zdaniem.
No wiecie, my jesteśmy, to już było czasem poruszane, że jesteśmy takimi hipsterami, którym się często nie, jakby nie zachęcają nas aż tak bardzo rzeczy, gdy, gdy cały świat mówi, ale to jest zajebiste, musisz to teraz szybko obejrzeć, nie?
Mhm. Dokładnie. Dokładnie. Jeśli chodzi o książki, szczerze mówiąc nie wiem. E, ostatnio nie, nie czytamy ich aż tak dużo, ale...
No ja w ogóle naprawdę mam problemy, nie czytam ostatnio, więc...
Mm, ale, ale nie wiem, czy jest jakaś przyhypowana książka, no bo na przykład pięćdziesiąt twarzy Greya to nie jest dobra odpowiedź, bo to jest po prostu książka, która mnie nie interesuje. A dla mnie przyhypowane może być coś, co potencjalnie mogłoby mnie zainteresować, ale jest takie ech. Czyli na przykład Rick i Morty jest serialem animowanym dla dorosłych.
Mhm.
Ja lubię takie seriale, ale no nie podobało mi się to.
No. A jeszcze gra ewentualnie chyba była?
Więc... Aha. Tak, gra. Te wszystkie jakieś Fortnite'y, Overwatche...
Ha. No ale to po prostu nie jest nasz gust, nie?
No... Z takich bardziej... Hmm... Szczerze...
Z gier nie potrafię wskazać. Nie potrafię wskazać jakiejś takiej gry, która, która może kiedyś... Yy...
Ja nie mogę się przekonać do Simsów czwórki.
A.
Chyba pomimo wielu minusów, które ma trójka, i tak wolę trójkę na przykład.
Ja kiedyś próbowałem zagrać w, w grę z maskotką Microsoftu, czyli Halo. Pierwszą część, Combat Evolved. Grałem trzy razy.
Mhm.
Za pierwszym razem i za drugim... <laughs> Do, doszedłem mniej więcej do tego samego miejsca i mi się znudziło.
Nie do, dobra.
Za trzecim razem doszedłem dalej i też mi się znudziło.
Mhm. A.
I nie wiem, nie, nie rozumiem tej gry.
Mhm.
A je, jest to F P S, czyli coś, co potencjalnie mogłoby mnie zainteresować, no ale nie.
No to ja właśnie mam podobnie z czwórką, też miałam kilka podejść i w pewnym etapie, dosłownie po dwóch dniach, tak, o Boże, ale to jest takie, o, nie chce mi się.
No. Mhm. No.
<laughs>
Także myślę, że tutaj e, ten temat został wyczerpany.
Tak.
E, dwa. Podobne w sumie pytanie. Są jakieś gry, do których macie szczególny sentyment e, lub takie, do których wracacie co jakiś czas, a może bardziej tyczy się to filmów lub książek?
Mhm. O, no to trójka Simsów. <laughs>
Tak. E, ja tylko się wypowiem, że w kwestii książek nigdy, rzadko się ogólnie zdarza, właściwie nigdy, żebym ja przeczytał jedną książkę parę razy. Być może jakieś książki, które czytałem w liceum, e, byłyby przeze mnie drugi raz przeczytane.
Bo zapomniałeś dużo rzeczy, no.
Tak, ale, ale nigdy się tak nie zdarzyło.
Mhm.
E, co do gier, no wiecie, że ja lubię Ghostmaster. Często gram w Ghostmaster, Return to Castle Wolfenstein. E, jeszcze, no.
No, my, my wracamy razem, wracamy do gier, w które po prostu gramy sobie dość często wieczorami. Gramy ciągle w to samo właściwie. Czyli to jest Duck Game, y, są te z, y, z Segi.
Tak. E, z Segi masz właśnie Mean Bean Machine, to są te fasolki, i masz Columns.
Y, a, Columns właśnie po prostu.
E, trójka.
No. Więc można to tak trochę powiedzieć.
Trójka. Tak.
Tak trochę może inna kategoria, ale no.
Mhm. O, a jeśli cho- cho- chodzi o filmy, to jeszcze nie, ale ustaliliśmy sobie, że y, wigilijnym zwyczajem będzie oglądanie Shreka.
A no, ej, w sumie tak.
To znaczy i bez tego oglądałem dużo części Shreka wiele razy, w tym chyba jedynkę i dwójkę najczęściej, ale y, no zrobimy sobie y, taką tradycję, bo ogólnie Wigilii nie chcemy obchodzić. Tak szczególnie jakoś, wiesz, bo...
No, wiecie, tak siłą rzeczy ewentualnie, no jak rodzina tam już, aby im nie robić przykrości, to tam czy coś, ale no jakoś nie lubimy, nie, nie lubię, nie lubię.
Tak. Nie. Nie.
E, no, ale aby było fajnie, to właśnie chociaż sobie zrobić coś takiego, nie?
I dla... Mhm. Tak. Dlatego właśnie chcemy jakieś takie swoje tradycje tam wstawić.
Tak, i na przykład też Wigilia w stylu Walaszka.
Tak, chcemy takie potrawy mieć jak kosmici u Walaszka.
O.
Jest dwanaście potraw i wydaje mi się, że nie wszystkie zostały opisane.
Niestety.
Ale tak z, ale tak z sześć, siedem myślę, że tak.
Wiedza tajemna. O.
Solnik.
Solnik.
No.
Eee, trzy. Czy są jakieś gatunki gier, w które byście nigdy nie zagrali?
No to już też wspomniałeś trochę Fortnite i te takie...
Eee,
Tylko jaki to jest... Czekaj, Fortnite to jest i jaki gatunek? Ty się bardziej znasz.
nie wiem, czy to jest strzelanka jakaś, czy coś.
Taka strzelanka, coś takiego.
Ej, ja, ja jestem stary, ja nie rozumiem tych gier.
Jeszcze takie multiplayer bardzo, to też jakoś tak nie zdarza nam się grać w coś takiego.
Tak. E, w gry ekonomiczne jakoś też nie lubię grać.
Ano.
Powiem, takie na przykład bardzo lubię, tylko nie wiem, czy można to grą ekonomiczną nazwać, takie gry farmerskie.
Mhm.
To są w spoko. Ale właśnie chyba w te gry ekonomiczne i w takie multi-strzelanki jakoś mnie to nie jara. W gimnazjum też, yy, yy, w gimnazjum też było tak, że dużo osób grało w Counter-Strike'a.
Aha.
Też mnie próbowali gdzieś tam tym zarazić i nie.
Mi się jeszcze przypomniało, bo to i tak te wszystkie pytania są bardzo do siebie podobne, to...
Mhm.
Yy... Czekaj, co? A, że jeszcze wracamy do Sherwood Dungeon.
A tak, to jest klasyka. Dawno nie graliśmy, ale tutaj wspomniałaś i, i, i to jest to jest to!
Tak. Do tego się wraca.
Do tego się właśnie wraca. Więc to tak to wygląda. Eee, Okej. Teraz pytanie nieco inne, czwarte. Czy okazujecie bezwarunkowy szacunek na przykład osobom starszym? Eee, wyda...
Nie.
Nie. To, to znaczy tak. E, e, tak, tak.
Znaczy ja jakby okazuję normalne zachowanie wszystkim ludziom, ale jeżeli ktoś byłby dla mnie niemiły, chociaż to się raczej tak nie zdarza, ale już naprawdę, no to myślę, że też bym nie była dla niego miła.
Mhm. Znaczy, ja po prostu uważam, że nie warto bezwarunkowego szacunku y, mm, okazywać tylko ze względu na to, że ktoś jest starszy, bo jest takie utarte przekonanie, że osoba starsza jest zawsze mądrzejsza, no ale jednak, no ale jednak ktoś głosuje na PiS, więc <laughs> no.
No tak. No oczywiście to nie jest prawda.
Druga sprawa, druga sprawa, że pójdźcie do Biedronki w jakichś takich porannych godzinach, czy pojedźcie sobie autobusem, albo ten y, chcę, żeby to tak przed pierwszym listopada się pojawiło, może jutro, to, to wie, pojedźcie sobie i zobaczcie, co tam starsze osoby robią. Jeżeli to jest przy, przy, jeżeli z tego powodu mam im szac, szacunek okazywać, tak, to to jest dziwne. I nie, nie, nie jest to uzasadnione moim zdaniem. <laughs> No ale nie, ogólnie szacunek to jest coś, na co trzeba sobie zasłużyć.
Szacunek ludzi ulicy, tak.
Tak. Piątka. Co sądzicie o demokracji? Mielibyście pomysł na lepszy system?
Nie. Znaczy nie, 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 jakby ja widzę minusy tego, ale nie wiem tak naprawdę, jaki jest lepszy system.
To... No właśnie, ja mam podobnie i mnie na przykład yy, mnie na przykład bardzo razi w demokracji to, że mm, wiele osób mówi, że to jest fajne, bo każdy ma głos, ale z drugiej strony wkurza mnie to, że e, że e, O, osoby, które nie mają kompetencji, posiadają te kompetencje. Bo to jest coś takiego, że idzie, i, i, idziecie zagłosować na, e, na jakąś partię, nie znając się na polityce, nie? No, no, no to równie dobrze chirurgiem mógłby zostać każdy bez doświadczenia, bo, bo każdy ma prawo.
No też. No też.
To się mija z celem, trzeba posiadać jakieś kompetencje, żeby to robić.
A też skoro już ta demokracja jest, to ostatecznie nie wiem, czy nie byłoby lepiej, gdyby po prostu był obowiązek zagłosowania, bo wydaje mi się, że dużo osób, znaczy to jest jakby znane, że dużo osób niestety na te wybory i tak nie chodzi. A może wtedy byłoby lepiej, gdyby naprawdę wszyscy musieli zagłosować. Może coś by to poprawiło dzięki temu.
Mm.
No nie wiem, no tak sobie myślę po prostu.
Hmm. To znaczy, to jest też, ja bym tylko powiedział, że na przykład w Brazylii, znaczy nie wiem jak teraz, ale pewnie się nic nie zmieniło. W Brazylii jest obowiązek głosowania i dajmy na to, jeżeli jesteś osobą, która nie zagłosuje, to wszyscy o tym wiedzą i ty jesteś wykluczona z życia publicznego.
Ale w jaki sposób?
No w taki sposób, że na przykład prawa jazdy nie zrobisz.
Tak?
Tak, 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 tak.
A, ciekawe.
Tak, tak.
Może nie chodzi mi aż o takie rzeczy, ale wiecie, aby to po prostu było, że no powinieneś zagłosować i że na przykład jest ci to przesyłane jakiś ten do głosowania czy coś, no po prostu, że
Mhm. Znaczy przesyłania, hmm, to też...
albo przez internet, że jest ten dzień, to czy nie, dobra, bo by się wszystko zacięło zaraz.
To znaczy tak, głosowanie przez internet ma sens, ale przy ogarnięciu się. Yy, tak.
A to by było tutaj trudne. No nie wiem, no tak sobie tak wiecie, tak gadamy, że no może tak, a może tak, no ale też się na tym nie znamy <laughs> jakoś bardzo, więc yy, no.
Prze, prze, przede wszystkim yy, w demokracji te głosy są różnie liczone, nie? Bo są na przykład takie kraje, w których możesz zagłosować na trzy osoby i, i to jest ocena wagowa.
No to nawet lepiej.
Że na przykład partia X ma twoje trzy głosy, ale partia Y ma dwa. I potem jest tak.
No to ciekawe.
I, i, i potem jest to jakoś liczone. Wydaje mi się, że to bardziej sen- sensowne, ale też na przykład uważam, ja na przykład uważam, że ludzie nie, nie powinni mieć obowiązku głosowania, bo to jest ich przywilej.
No. No tak, no też prawda.
Tak. To, to jest ich przywilej i oni tylko powinno być to w jakiś sposób rejestrowane. Także na przykład ktoś nie oddaje głosu i to jest liczone do frekwencji i w momencie, kiedy jest dużo głosów pustych, to wybory muszą być powtórzone.
Mhm. Mhm. Aha.
Z innymi kandydatami.
Hmm.
Na przykład. Ale nie wiem, czy to jest dobre. Znaczy, znaczy dostrzegam słabe strony tego rozwiązania.
To nie, to szybciej by było tak, że wszyscy muszą głosować, ale jest okienko, że nikt mi się nie podoba.
Tak, tylko, tylko ono by musiało coś znaczyć.
<laughs>
Coś, jakąś moc posiadać.
No to właśnie to, co, o czym ty mówisz, ale to by było też dość już upierdliwe, wydaje mi się, ale ma to jakiś sens.
Tak.
<laughs>
Dobra, zejdźmy z tematów politycznych.
Tak.
Jak, jaki jest wasz ulubiony paradoks? Kurde, paradoks. Ja znam tylko paradoks dziadka.
I chyba to, że jeżeli cofniesz się w czasie i zabijesz swojego dziadka, to czy mogłaś się cofnąć w czasie, żeby zabić dziadka?
Dziadka? A jaki to jest? No jeszcze z czasem jest ten paradoks o tych bliźniakach, że jeżeli będzie leciał gdzieś tam z jakąś prędkością światła, czy ponadświetlną nawet, i wróci, to będzie młodszy od swojego bliźniaka, który został na ziemi i który się normalnie zestarzał.
Mhm. Mhm. Mhm.
No to to znam na przykład. Czekaj, jeszcze jest coś ciekawego?
Jest dużo paradoksów, ale żaden mi teraz oprócz tych dwóch nie przychodzi do głowy.
No to to są nasze ulubione.
To, to są nasze ulubione paradoksy.
<laughs>
Dalej. Co sądzicie o Kiwi Farms? Ej, aż, aż odpaliłem, muszę zobaczyć, co to jest, bo patrzałem. Ki- Kiwi Farms.
Fajne logo. <laughs>
Eee, yy, czyli tak. To forum internetowe, które ułatwia dyskusję i nękanie internetowych postaci i społeczności. Ich cele są często przedmiotem zorganizowanego trollingu grupowego i stalkingu. Aha, no to jest to chujowe.
Znaczy, z jednej strony kojarzy mi się jak, to jak taki trochę wyższy poziom na przykład jakichś takich specyficznych grup na wykopie, albo dalej na jakimś Reddicie czy coś.
Tak, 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 tak. Ogólnie no... Mm, nę...
Taki wyższy poziom, że oni już są zorganizowani, jakby wszyscy wiedzą już, co oni robią.
Mhm.
No, coś takiego.
Ogólnie, no... Umówmy się, że nękanie nie jest fajne i, i że, żeby to jeszcze był taki sam trolling, to spoko, ale, ale wiecie, nękanie to jest już jednak poważne przestępstwo, jakby się tak zastanowić, nie?
Ale pierwszy raz o tym słyszę.
Więc nie popieram czegoś takiego, bo duża część tych osób pewnie mieszka w piwnicy, nie?
No, a... No.
Więc...
No ale nie znam tego tematu, w ogóle pierwszy raz widzę, więc nie, nie mogę się nic więcej też wypowiedzieć.
Okej. Co sądzicie o grze I Wanna Be The Guy? Nie wiem, czy, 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 czy ci pokazywałem tę grę. To jest taka bardzo trudna gra, ona zapożycza sprite'y z jakichś nesowych produkcji i ogólnie jest to bardzo chamskie.
Aha.
Na przykład skaczesz sobie na blok i w pewnym momencie ci wyrasta kolec, o którym ty nie mogłaś wiedzieć, albo na przykład spada na ciebie jabłko, o którym też nie mogłaś wiedzieć.
A. Znaczy ja nie umiem grać w trudne gry i nigdy tego nie robiłam.
Mm, ja nie mam czasu na trudne gry, o może tak powiem. Nie widzę sensu grania w grę, która w godzinę się nie da przejść. W sensie, w sensie nie, że cała gra w godzinę, tylko na przykład jeden poziom. Po prostu nie gram w takie gry, bo nie mam na to czasu.
Mhm.
Ale nawet jak miałem na to czas, to I Wanna Be The Guy było czymś śmiesznym do oglądania, jak się wkurzali, grając w to, ale niekoniecznie do grania.
Mm. Mhm.
No i tyle mogę to powiedzieć. Czyli nie jest to jakaś gra specjalnie dla mnie pod tym względem.
No. Eee, okej. Mm.
O! Akurat jeszcze o Shreku.
Lubicie filmy w stylu twórców Shreka? Wiecie, jak w zwiastunach jest, e, a, a potem film jaki jest, taki jest. Aha, ja wiem o, o co biega.
Czekaj, co?
Często w filmach jest coś takiego, że na przykład film od twórców Shreka. I zazwyczaj to się, i zazwyczaj to się mija z prawdą, bo yy, nawet to jeszcze pół biedy, jak są producenci, ale czasem są to po prostu pojedyncze osoby, które tam, tak, kurde, Shrekowi robiły uszy, nie?
A tak, no. Producenci? Które coś tam robiły, aha.
I film od twórców Shreka.
A, czyli po prostu o takim zjawisku.
Tak, tak, ale na przykład są gorsze, y, są gorsze y, filmy, znaczy pod względem reklamy.
Mhm.
Dajmy na to, był taki film, który się nazywał Daybreakers Świt. Nie oglądałem go, ale pamiętam, dlaczego go nie oglądałem, bo na plakacie był napis: wspaniałe połączenie Matrixa i Zmierzchu.
No. No.
<laughs>
Aha, też takie... Mhm. Ja,
Albo film lepszy niż jakiś tam.
ja na przykład wczoraj widziałam, że dzisiaj bodajże na Netflixie miał wyjść jakiś serial, czy film? Serial? Który miał być jakby Harry Potter dla dorosłych, ale nie pamiętam, jak się nazywało.
Aha.
Na przykład było właśnie tak to reklamowane.
No i to są moim zdaniem takie tanie chwyty trochę, takie porównywanie się z czymś, co jest dobre, tak, a zazwyczaj porównują się tak średnie rzeczy.
No. Do jakichś wielkich, znanych, no. Mm.
To mamy dziesiąte pytanie. Czy słyszeliście o uniwersum Chris Chana? Oglądaliśmy o tym film.
A dobra, to jest właśnie Sonichu?
Tak, Sonichu.
Okej, no to, no to znamy. <laughs>
A, znamy. A jeżeli miałbym się tak głębiej wypowiedzieć, no jest to bardziej popieprzona postać niż Kononowicz i Major, to na pewno. Więcej filmów. To jest najbardziej udokumentowany człowiek pod względem życia.
W internecie.
Tak. I co? I, i, i mogłoby mi być trochę go żal, ale nie jest. W tym sensie, że... Znaczy, wydaje mi się, że rodzice nie pozostają bez winy przy tym, jak ta osoba się zachowuje, zwłaszcza jego matka.
Nie? No to tak jak prawie zawsze jednak. Mhm.
Więc to jest ciężki temat i, i, i
Ja nie wiem, co ja mam powiedzieć na ten temat.
nie wiem, no
To jest po prostu dziwne i dobrze się, jeżeli nie wiecie, o co chodzi, to po prostu obejrzeć sobie właśnie jakieś takie, powiedzmy, streszczenie, o co z tym chodzi, bo myślę, że warto, jest dziwnie.
tak. Mhm. Ale, ale nawet streszczenia tego są dosyć obszerne, bo tego się nie da tak w paru zdaniach opisać.
No.
No, więc yy, tak to się prezentuje. Czy chcielibyście żyć w metaverse? Ja cały czas słyszę o tym metaversie.
A co to jest?
Właśnie metaverse yy, to jest coś z tym, z Facebookiem.
No to musimy sprawdzić koniecznie. To jest też dziwne.
Tak, dokształciliśmy się. Znaczy, to nie jest jakaś koncepcja mi obca. Tak myślałem, że tak wygląda.
Ale co, czyli że zamiast jakby normalnie tak zwyczajnie żyć, to miałbyś mieć ciągle te gogle założone i tam żyć?
Tak. Tak.
Coś, taki rodzaj rozrywki, trochę Simsy, trochę Second Life.
Aha, rozrywka bardziej. Nie, bo tutaj było w pytaniu, że, że w ogóle żyć w tym.
Znaczy, znaczy w sumie jest tam po części żyć, znaczy no wiesz, w pełni żyć w tym nie będziesz, bo musisz jeść.
No ale jest takie pytanie, czy byś chciał żyć w tym? Tak było w pytaniu, czy nie?
Nie. Tak, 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 było.
No.
No to nie, nie, nie chciałbym w tym żyć.
Znaczy nie, no fajnie jako ciekawostka i tak nie do końca to jeszcze rozumiem, bo tylko przeczytaliśmy parę zdań, ale na pewno nie żyć tak na stałe, ale jako ciekawostki jak najbardziej spoko i aby coś tam się rozwijało, no fajnie, fajne mogłoby być, ale wiecie, trochę mnie przeraża, aby to zupełnie przejęło wszystko, nie wiem, i byśmy tak siedzieli tylko na dupach i obserwowali przez gogle jakieś inne życie.
Mhm. <laughs> Tak. A tam w tym artykule, który, na który spojrzeliśmy, też było napisane, że dużo osób krytykuje tę koncepcję, bo Facebook nie potrafi nawet zapewnić swojej platformie, nie? Bezpieczeństwa względnego.
No w sumie to też jest prawda, nie?
No.
A co dopiero takie rzeczy.
Ale patrzcie, że pojawią się zupełnie nowe jakby rzeczy. Dajmy na to, bo dajmy na to, że będziesz w tym metaversie i podejdzie do ciebie jakiś menel z metaversa i zacznie cię macać.
No.
Czy, mo- czy będzie można uznać, że jest to molestowanie? Zmieni się postrzeganie w ogóle świata jakieś takie pod tym względem.
No ale jeżeli w ogóle by mógł coś takiego zrobić, bo ja nie umiem sobie tego wyobrazić do końca. Po prostu.
No właśnie, też, też jest to...
Co to?
A, jakieś aplikacje stare.
No.
Dobra, to ostatnia rzecz.
Dobra, to ostatnie.
Czy chcielibyście, żeby reinkarnacja istniała? Ja bym chyba nie chciał.
Ja też nie, bo ja nigdy, ja do końca nigdy nie widziałam takiego jakiegoś większego sensu w reinkarnacji, w tym sensie, w tym sensie, że po prostu, yy, a jak na przykład kiedyś Ziemia się rozpadnie, po prostu coś w nią walnie i co wtedy będzie z tymi duszami?
A masz, masz teorię wielu światów i masz jeszcze, możesz na przykład narodzić się jako ktoś, kto już był.
Ale nie wiem, czy te wieloświaty podchodzą pod taką typową teorię reinkarnacji, wiarę w reinkarnację.
Hmm.
Wątpię chyba.
To znaczy w reinkarnacji masz jeszcze, możesz jeszcze demonami się stać. Żyć poza, jakby w jakimś wy, wymiarze możesz być.
O! To znaczy, aha, nie, dobra, aż, a, aż na tak zaawansowanym poziomie tego nie znam.
Czy, czy bogami nawet.
Ja po prostu to znam jako, że przechodzenie w kolejne żywe istoty.
Ta... Aha. Znaczy z tego, z tego co wiem, jeżeli jest się dobrym, to według reinkarnacji możesz zostać Bogiem, ale od, po tym jak będziesz tym Bogiem, to trafiasz do piekła.
To już brzmi na ciekawiej. <laughs> Aha. Mhm.
I wtedy z tego piekła wychodzisz znowu jako inna osoba. Tak mi się wydaje.
Mhm. Aha. Ale może to też jest pewne uproszczenie, nie?
Al, albo zwierzę.
Może tak naprawdę, no, tu też nie jesteśmy znawcami tematu.
Tak. Tak.
Nie wiem, yy, szybciej właśnie wierzę w coś takiego, że może ma się ewentualnie jakąś, nie wiem, większą świadomość, coś takiego, jakieś, tego się, jakby tego się nie da wytłumaczyć po prostu, bo my jakby tego nie możemy zrozumieć, bo mamy to nasze takie zwykłe ludzkie postrzeganie i ogółem tak jest, nie?
Mhm. Mhm. Tak.
Więc już chyba szybciej bym uwierzyła, że jakimś bogiem się stajesz, nie? Że tak jakby dla nas, coś takiego.
Tak, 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 tak.
Bo nie wiem, czy wierzę w to, że na przykład, nie wiem, po śmierci stanę się myszą polną, czy coś takiego, nie? Jeżeli na tych zasadach na to patrzeć.
Wydaje mi się, że też wiara w reinkarnację nie ma jakby sensu pod tym względem, że jak się odrodzi, że nawet jeżeli jest to prawda, to i tak tego nie wiesz, bo nie będziesz pamiętała, kim jesteś.
No właśnie, i na ile ja jestem sobą wtedy, nie? Tak naprawdę.
No. A może nie ma czegoś takiego, że, że jesteś sobą po prostu, tylko wiesz, jakby jest reset. To jest coś jak komp. Masz Windowsa dziewięć osiem, ro- robisz format i instalujesz X P i to jest ten sam komputer, nie? Ale nie ma tych samych plików. Trudno, to, to, trudno stwierdzić, to jest filozofia. Tak, tym optymistycznym akcentem myślę, że możemy zakończyć ten jakże y, zacny film. Y, film.
Wilm. No.
Mam nadzieję, że odpowiedzieliśmy no na trochę pytań, tak średnio. I do następnego.